7,50. 7,50, a mogę dać 4, to będzie dycha, to będzie 17,50.
Bardzo dobrze się trzyma grupa, pracujemy ciężko, organizujemy różne takie konferencje też. Byłam niedawno, teraz jedziemy do Toronto modlić się w tej klinice aborcyjnej St. Joseph Home. We wtorek będzie msza święta tam od 10:30 do 12:00 też. Także, bo to jest aborcyjna klinika w tym samym domu i w tym samym domu jest ten St. Joseph Home. To jest po prostu coś niesamowitego. I również jest kaplica tam, teraz można się modlić.
Żadnych kłopotów z policją na razie nie było?
Nie, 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 u nas się modlimy cały czas, w soboty się modlimy. Tak jak było poprzednio, modlimy się w soboty. Nie ma żadnego problemu. Mało tego, niektórzy z nas chodzą nawet na czwarte piętro, tam gdzie jest ta klinika, też się modlimy, tylko tak sekretnie, żeby nas nie było widać. Także też zapraszam.
Czy przybywa członków? Czy można zachęcić, żeby jeżeli ktoś...
Tak, ja bardzo zapraszam właśnie, żeby się bardziej angażowali właśnie, żeby było jakieś większe wyzwania trochę takie przed nami, nie?
Weź sobie kawę w takim układzie.
Nie tylko tak, że gdzieś tam daleko jesteśmy, ale też, żeby coś więcej robić.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.
Szczególnie te, zapraszamy, szczególnie młodych ludzi, tak, szczególnie młodych ludzi zapraszamy.
Zapraszamy ludzi młodych, jeżeli...
Bardzo nam jest to potrzebne w tej chwili, bo my się już starzejemy, odchodzimy i potrzebujemy nowego narybku.
Tak.
Ludzi, którzy mają może o wiele lepsze pomysły niż my na pro-life, bo są lepsi online na przykład, nie? Gdzieś tam na internecie. To jest bardzo ważne. Aktywność na internecie może być bardzo istotna. Także no, zapraszamy młodych ludzi. Tutaj mamy młodą Izę, także ona jest świetna, organizuje przecież
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie.
Mary Wagner była, dzięki niej i Linda.
Tak.
Linda słyszałem, że teraz znowu też jest niestety,
Ja, another friend, ja.
Tak jest.
także módlmy się za nią. No i wzmacniajmy nasze szeregi młodym nerkiem, młodymi ludźmi.
Zapraszamy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Witam panie Darku. Pan będzie na pielgrzymce ekstremalnej, to znaczy na drodze krzyżowej, nie pielgrzymce.
Tak. Tak, tak.
Będzie pan.
Będę starał się.
Dużo ludzi z grupy Pro Life idzie,
Z grupy ProLife podejrzewam, z racji tego, że jesteśmy coraz młodsi, może nie będzie wiele, ale postaramy się.
a dla wojowników dla Maryi czy też?
Też będą. Wiem, że się zbierają, wiem, że się zbierają.
Trenują już z różańcem i kondycyjnie.
Wojownicy trenują także i z różańcem oczywiście, tylko z różańcem, także za chwileczkę wrócę, tylko oddam.
Dobrze.
Także z tego co wiem, to wojownicy Maryi też się wybierają na ekstremalną drogę krzyżową.
Tutaj do Toronto, tak? Do Świętego Kazimierza. Tak.
Tak, do Świętego Kazimierza i będziemy szli do Brampton.
Do Brampton.
Także chcemy tutaj zorganizować taką jakąś większą grupę wojowników, żeby się zmobilizować. Myślę, że grupa ProLife też.
Piękne przeżycie, ale też świadectwo dla innych ludzi, dla tych, którzy nas widzą.
Dokładnie. Tak. Ja w ogóle też, panie Andrzeju, to pan tego nie wycina, też chcielibyśmy panu podziękować, bo pan tu jest naprawdę, no, pan to wszystko w dobrej wierze, w Bożej wierze robi, tworzy. Bardzo dziękujemy za pana taką dobrą Bożą ideę, że pan nas tutaj tak też dopinguje i za pana świadectwo, że chce pan to upowszechniać, rozpowszechniać. Piękna praca na YouTubie i na wszelkich mediach społecznościowych.
Dziękuję bardzo. Moja zasługa żadna, to Pan Bogu trzeba dziękować zawsze.
Także ja wiem, że my jesteśmy takimi narzędziami, ale bez tych narzędzi to bardzo dziękujemy, panie Andrzeju.
Dziękuję bardzo. Ja dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Julka, jeszcze tobie też bardzo dziękujemy za to, że jesteś i za to, że nam pomagasz.
No dziękuję.